Ech, a jednak nam trochę zejdzie.
Do roboty! Buszek dołączy do was, jak tylko się naładuje.
Znowu mój smartfon ma lepszą baterię.
O, tak. Możliwe, że zażądałam zbyt wielu masaży stóp między misjami. Nowe buty mnie dobijają.
Już wiem, zaatakujmy go tam, gdzie nie może nas dorwać.
No to tyle z elementu zaskoczenia.
Patrzcie, bez rąk! Jazda w stylu Bu! Juhu!
Klejnot! Musimy go zniszczyć!
Czemu?
Bo to jego źródło mocy, bracie! Kryjcie mnie! Co? Co ty odstawiasz, Furiat? Klejnot był mój! Wow! Zaczynamy od początku.
Musimy poprosić pannę Jones o montaż poduszek.
Pomocy! Pomocy! Ratuj mnie,
Ktoś tu jest chyba zazdrosny, braciak.
Ktoś tu jest chyba zazdrosny, braciak.
Z powodu Stacy? No weź, chyba sobie żartujecie.
Bo ja wiem, masz wszystkie objawy. Nadwrażliwość, irytacja.
Co? Wcale nie jestem zazdrosny.
I wyparcie. Co to? Wygląda jak...
Jak kokon. O, będzie źle. Niedługo będziecie walczyć nie z jednym duchem, ale z tuzinem. Macie kilka minut, żeby załatwić bossa. Znaczy oryginał.
Ale jak? Nie możemy mu spojrzeć w twarz.
Dzięki sztucznej inteligencji na mnie nie wpłyną psychokataleptyczne fale gamma, więc duch mnie nie zaczaruje.
No to rozwal ten klejnot, Buszku!
Przyjąłem. Niszczenie klejnotów to mój konik. Misja wykonana.
Tak! Szybko, kokon się otwiera!
Jesteś pewna, że klejnot był słabością?
Buszku, uważaj!
Buszku!
Dźwięk! To jego słabość!
Fraktalny cios!
Okej, ale jakim cudem stworzymy pisk, który będzie go w stanie pokonać?
Stacy! Pamiętasz, jak krzyknęła tak głośno, że lampa wybuchła?
Nie, daj z nią spokój, dam sobie radę.
Sorry, brachu, to nie wystarczy. Leć po Stacy!
Furiat, szybko! Za chwilę mi się energia skończy!
Chwila, jeszcze raz, dam sobie radę.
Furiat! O, co się stało?
O nie!
A, nie wierzę!
Hipno...
Hipno...
Solarażu? Najwyższy czas!
Solaraż poszedł na chorobowe. Musisz dla mnie mocniej zapiszczeć i dać z siebie wszystko.
Oszalałeś? Przez cały dzień gardło sobie ścieram!
Proszę, tylko ty możesz mi pomóc.
Zgoda, ale wejście w rolę chwilę zajmie. Potrzebuję odrobiny spokoju, żeby stać się... Co?
Smocarz!